Witam serdecznie wszystkie osoby zainteresowane badaniem kosmicznych zależności między tym, co dzieje się na niebie, a tym, co dzieje się tu u nas na Ziemi. Spokojnie, to tylko astrologia. Dziś będę interpretował usytuowanie Plutona w kosmogramie urodzeniowym w Skorpionie w trzecim sektorze. Jest to realizacja zamówienia złożonego przez panią Annę, którą bardzo serdecznie pozdrawiam. Pani Anna subskrybuje mnie na Patronite i zażyczyła sobie właśnie taki materiał. Jeśli wy macie dla mnie jakieś specjalne zamówienie, takie, które będzie polegało na tym, że zinterpretuję planetę w znaku w sektorze, to również powinniście subskrybować mnie na Patronite. Tam czeka na Was wiele wspaniałości, takich jak astroseminaria, tarotowe seminaria, astrokalendarze i dużo materiałów wideo, których nie znajdziecie tu na YouTubie. Na przykład materiał, w którym omawiam progresję i dwadasamsy. Jeśli nie wiecie, czym są progresje i dwadasamsy, a zajmujecie się astrologią, to powinniście jak najszybciej obejrzeć te materiały wideo. A na razie zabieram się do realizacji tegoż zamówienia. Pluton, planeta... Tak, planeta. W astrologii Pluton uważany jest za planetę, dlatego że z etymologii greckiej słowo planeta oznacza wędrownego podróżnika. Chodzi o to, że planeta to jest obiekt, który podróżuje po ekliptyce, czyli po nieboskłonie i w ten sposób tworzy pewną pozycję względem faz zodiakalnych. Pluton potrzebuje dwustu czterdziestu ośmiu lat na to, żeby okrążyć Słońce, czyli przechodzi przez wszystkie znaki zodiaku w ćwierć milenium. Bardzo długo. I też odpowiada za procesy, które związane są z gruntownymi, tajemniczymi zmianami u podstaw naszego kolektywnego istnienia. Bo Pluton odpowiada za to, co nieuświadomione. Powiązany jest on z Skorpionem i ósmym sektorem w kosmogramie, czyli to, co dotyczy dziedzictwa rodowego. To, co chcąc czy nie chcąc otrzymujemy od naszych przodków i naszych przodkiń jako pewien bagaż talentów, ale i ograniczeń, które mają nam pomóc w realizacji celów przekraczających nasze jednostkowe możliwości. Po zadaniem Plutona jest pomóc nam w ewoluowaniu, tak abyśmy zdobyły i zdobyli to, co jest potrzebne do przeżycia nie tylko jednostki, ale i całego pokolenia, czy wręcz gatunku. Chodzi tutaj o zmiany ewolucyjne, czyli takie, do których potrzebna jest wymiana pokoleń. Potrzeba wiele pokoleń, aby zaszła jakaś gruntowna zmiana w obrębie rodu czy gatunku, tak aby można było się zaadaptować do zupełnie nowych okoliczności. I powiedziałbym, że Pluton reprezentuje taką mądrość, która może być bagażem.
Czasami obciążeniem, balastem, wynikającym z tego, że kiedyś nasi przodkowie musieli robić coś, my teraz tego robić nie musimy, ze względu na postęp technologiczny, ze względu na rewolucje społeczne. Jesteśmy już wolni od tych konieczności, które były codziennością naszych przodków. Nie zmienia to faktu, że gdzieś w naszym rodowym D N A pozostała cała seria, cały zestaw nawyków, które skłaniają nas do tego, żeby robić coś na rzecz przetrwania. Pomyślmy sobie o tym, że jeśli Księżyc, czyli planeta wodna, tak samo jak Pluton, bo Księżyc jest powiązany ze znakiem Raka, który jest znakiem wodnym, a Pluton jest powiązany ze znakiem Skorpiona, który też jest znakiem wodnym, czyli jeden i drugi obiekt odwołują się do emocji, do czucia i do tego, co poniżej progu świadomości. To Księżyc bardzo wiele nam mówi o naszej indywidualnej nieświadomości, tej, która jest powiązana z naszą przeszłością, naszą wyjątkową, jedyną w swoim rodzaju przeszłością. To Pluton odpowiada za tę przeszłość, którą dziedziczymy jako rezultat doświadczeń naszych przodków i naszych przodkiń. Coś z tym powinniśmy zrobić. Przynajmniej to domaga się zrobienia czegoś. Dlatego, że to, co plutoniczne, jest związane z pewną presją, pewnym ciśnieniem, które jest wywierane na nas, na ego, na to, co w nas świadome, aby dokonać zmiany, bądź też ulec tendencjom, jakie już istnieją w naszym rodzie. Także albo działamy wbrew Plutonowi i wtedy powstaje jakaś kontrsiła, jakieś tarcie, jakieś zmaganie się z lawiną, albo płyniemy z lawiną. Tak, jak chcą tego grawitacyjne siły historii, czyli od przeszłości ku przyszłości, najprostszą drogą. <clears throat> Czyli mamy Plutona jako depozytariusza dziedzictwa rodowego, <clears throat> gdzie mogą być składowane, przechowywane pewne konflikty, pewne tajemnice, pewne problemy rodowe do rozwiązania. I teraz Pluton, będąc w Skorpionie, a był tam od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego, dał nam całe pokolenie ludzi, którzy bezwzględnie będą dążyć do zdobycia siły i potęgi poprzez łączenie się z tymi, którzy mają więcej, bądź którzy są silniejsi. To jest pokolenie, które zdaje sobie sprawę z tego, że w pojedynkę nic nie jesteśmy w stanie zrobić Możemy kreować się na wielkie, potężne, niezależne jednostki, ale ostatecznie, jeśli chcemy dokonać jakiejś gruntownej zmiany, to potrzebujemy wejść w układ zależności z kimś silniejszym. I w tym przypadku mamy ogromną determinację, aby dążyć do potęgi. Między innymi poprzez odkrycie tajemnicy. To pokolenie ludzi, zwanych inaczej milenialsami, jest bardzo mocno zaangażowane w zrozumienie tego, jak działa świat naprawdę. Co jest bezwzględną zasadą rządzącą światem takim, jakim go znamy. I to jest między innymi zasada kapitału, grawitacji kapitału według praw ekonomii. Ci, którzy mają więcej, mogą więcej, mogą sobie pozwolić na to, żeby łamać prawa. Stoją ponad prawem. Dlatego też mamy do wyboru albo partycypować w tej władzy, uznając ich zależność, albo też możemy stawiać opór, buntować się, demaskując ich. Czyli powiedziałbym, że charakterystyczne dla całego pokolenia Plutona w Skorpionie jest to, aby badać to, gdzie leży potęga i w jaki sposób mogę w niej partycypować. I bezwzględnie podchodzić do tego, jak działa ten świat, jakimi prawami rządzi się ten świat. Czyli jeśli pieniądze są najważniejsze, to nie oszukujmy się, że nie da się tego załatwić pieniędzmi. To jest czas ludzi pozbawionych złudzeń. I mamy trzeci sektor. Trzeci sektor, który jest powiązany z archetypem bliźniąt i Merkurym, czyli to, co dotyczy naszej komunikacji. W trzecim sektorze uczymy się tego, w jaki sposób wymieniamy się informacjami z najbliższym otoczeniem, a także jakie mamy relacje z rodzeństwem, z sąsiadami, jak nam się układało na pierwszych etapach edukacji. Ludzie, którzy mają Plutona w Skorpionie, w trzecim sektorze, za wszelką cenę chcą wiedzieć. Chcą zgromadzić jak najwięcej danych, trochę tak jakby gromadzili pożywienie przed zimą. Jakby czuli i czuły, że złe czasy mogą przyjść już za chwilę i na wszelki wypadek trzeba się zabezpieczyć poprzez zdobywanie wiedzy, która pomoże mi wyjść z kryzysu. Ci ludzie mogą mieć tendencję do tego, aby przesadnie uczyć się, przygotowywać, archiwizować. Czy mi się to przyda, czy nie? Zobaczymy, ale wolę się na wszelki wypadek ubezpieczyć. To jest trochę tak, jakby W poprzednich pokoleniach ktoś przed snem potrzebował zbadać najbliższe otoczenie, zanim położy się do łóżka, zanim będzie mógł zaufać światu, zamknąć oczy i odpłynąć ku nieświadomości, to potrzebuje dowiedzieć się jak najwięcej, czy jestem bezpieczna, czy jestem w stanie zabezpieczyć moich najbliższych, czy drapieżniki nie podchodzą do mojego terytorium i czy moje granice są szczelne. Potrzebuję wiedzieć, potrzebuję mapować, potrzebuję jak najrzetelniej pokryć terytorium informacjami przeze mnie sprawdzonymi. Więc powiedziałbym, że ludzie z takim usytuowaniem Plutona w Skorpionie w trzecim sektorze mają obsesję na punkcie uczenia się i zdobywania informacji. To jest ich podstawowe narzędzie kontroli świata. Pluton potrafi być niezwykle zaborczy, zwłaszcza w Skorpionie. To jest namiętność trudna do porównania z czymkolwiek innym. I tutaj wychodzi na to, że można przeżywać ogromną zazdrość czy też zawiść w związku z tym, że ktoś wie więcej, że ktoś ma dostęp do informacji, które są poza moim zasięgiem. Ponadto bardzo ważne dla osoby z takim usytuowaniem jest to, aby rozwiązać sprawy spadkowe ze swoim rodzeństwem. Bo tutaj spoczywać może wiele nieuświadomionych konfliktów, a i tajemnic, które mogą zaważyć na i tej relacji, i tym majątku, który ma nam przypaść w udziale. Tutaj potrzeba wykazać jakąś detektywistyczną dociekliwością, aby uporządkować tę sferę życia. I konflikt i napięcia z rodzeństwem mogą pozostawać w utajeniu, dopóki nie poruszony zostanie ten temat. Temat dziedzictwa rodowego, czyli tego, co nas tak bardzo może łączyć, ale też i tego, co może nas tak bardzo podzielić. Dlatego potrzeba tutaj zdobyć dużo informacji, aby wiedzieć, jak wygląda sytuacja zawczasu, tak aby nie przeżyć szoku czy niespodzianki, która miałaby nas na zawsze od siebie odwrócić. To byłoby wszystko, co mam Wam do powiedzenia na ten temat. Dzięki serdeczne za uwagę. Zachęcam do obejrzenia innych materiałów z tego cyklu, gdzie interpretuję planety w znakach, w sektorach na zamówienie moich patronów i patronek i zachęcam do składania nowych zamówień. Pozdrawiam, cześć.